Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dziesięć najwyższych budynków świata. Numer dziesięć. Greenland Square Zifeng Tower. Wieżowiec ten znajduje się w Chińskiej Republice Ludowej. Wyliczono, iż jego wysokość sięga czterysta pięćdziesiąt metrów. Został otwarty w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku. Obejmuje on powierzchnie handlowe i biurowe w dolnej części, a w górnej znajdziemy hotel, liczne restauracje i obserwatorium, do którego każdy może wejść. Kształt i rozmieszczenie budynków zostały zaprojektowane tak, by maksymalnie dobrze było z niego widać panoramę miasta. Numer dziewięć. Petronas Twin Towers. Na kolejnym miejscu uplasowały się bliźniacze wieże mające wysokość czterysta pięćdziesiąt dwa metrów. W budynku znajdują się sklepy, pomieszczenia rozrywkowe, muzea, hale symfoniczne, meczet, centrum konferencyjne oraz parking na cztery i pół tysiąca samochodów. Jako że głównym wyznaniem Malezyjczyków jest islam, tak też architektura budynku nawiązuje do sztuki islamskiej. Obie wieże mają łącznie siedemdziesiąt sześć wind, poza tym na wysokości stu siedemdziesięciu metrów połączone są ze sobą zewnętrznym mostem o długości pięćdziesiąt osiem i pół metra. Numer osiem. International Commerce Center. Wieżowiec znajduje się w Hongkongu w Chinach. Wysokość budynku to czterysta osiemdziesiąt cztery metry, na co składa się aż sto osiemnaście kondygnacji. Budowa wieżowca nie należała do najprostszych, a ukończenie budowli zajęło osiem lat i zakończyło się w dwa tysiące dziesiątym roku. Ciekawostką jest, że najwyżej położony basen na świecie znajduje się właśnie w tym budynku, a usytuowany jest na sto osiemnastym piętrze. Numer siedem. Shanghai World Financial Center. Pierwotnie zakładano, że budynek będzie miał czterysta sześćdziesiąt metrów oraz dziewięćdziesiąt cztery piętra. Niespełna sześć lat później zmieniono ten pomysł na inny – czterysta dziewięćdziesiąt dwa metry i sto jeden pięter. Obiekt oddano do użytku czternastego września dwa tysiące ósmego roku. Najbardziej charakterystyczną cechą tego wieżowca jest otwór w kształcie trapezu na szczycie. Wieża posiada trzy oddzielne platformy widokowe. Najniższa na dziewięćdziesiątym czwartym piętrze, kolejna na dziewięćdziesiątym siódmym, a najwyższa na setnym. Numer sześć. Taipei sto jeden. Taipei sto jeden to pierwszy na liście budynek ponad pięciusetmetrowy. Liczy on dokładnie pięćset dziewięć przecinek dwa metra i znajduje się w Tajpej na Tajwanie. Jak sama nazwa wskazuje, wieżowiec posiada sto jeden kondygnacji nadziemnych. Budowla została zaprojektowana tak, by przeciwstawiać się wybrykom natury w postaci trzęsień ziemi lub huraganom. To ważne, gdyż zjawiska te nie są obce w tym regionie. Ciekawostką jest, iż budowla ta stała się swoistym elementem kultury masowej. Często można zobaczyć ją na migawkach z filmów lub grach komputerowych.
Numer pięć. C T F Finance Center. Wysokość tego chińskiego drapacza chmur szacuje się na pięćset trzydzieści metrów, a tworzy go sto jedenaście pięter. Został oddany do użytku w tym roku i jest używany jako centrum konferencyjne, hotel, obserwatorium, centrum handlowe i biurowiec. Numer cztery. Freedom Tower. Wieża Wolności, jeden z czterech nowojorskich wieżowców stanowiących część nowego kompleksu. Każdy z nas pamięta wydarzenia z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, kiedy to dokonano zamachu na U S A. To właśnie w celu upamiętnienia tego wydarzenia w miejscu dawnych biurowców powstał ten budynek. Dodatkowo warto zastanowić się chwilę nad symboliką wysokości budynku. pięćset czterdzieści jeden metrów to nic szczególnego, ale jeśli metry zamienimy na stopy, to okaże się, że liczba ta wynosi tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. A dokładnie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku ogłoszono w Ameryce Deklarację Niepodległości Stanów Zjednoczonych. Numer trzy. Abraj al Bait. Jest to kompleks budynków w Mekce. Wzniesiony został w dwa tysiące dwunastym roku, a prace trwały od dwa tysiące czwartego roku. Umieszczono go w pobliżu największego na świecie meczetu Al-Masjid al-Haram. Pierwotnie budynek miał mieć siedemset trzydzieści cztery metry wysokości, jednak w dwa tysiące dziewiątym roku został opublikowany raport, iż ostateczna wysokość będzie mniejsza i wyniesie sześćset jeden metrów. Budowa tego ogromnego kompleksu pochłonęła piętnaście miliardów euro. Numer dwa. Shanghai Tower. Shanghai Tower to sześćset trzydziestodwumetrowy wieżowiec wybudowany w Chinach. Budowla stanowi idealny przykład geniuszu inżynieryjnego. Został on skonstruowany tak, by wiatr nie wywierał na niego dużego nacisku oraz by uniemożliwić gromadzenie się na nim deszczu. Po oddaniu go do użytku stał się oficjalnie drugim najwyższym budynkiem na świecie oraz najwyższym w Chinach. Numer jeden. Burj Khalifa. Tym oto sposobem dotarliśmy do zwycięzcy, który jak powszechnie wiadomo może być tylko jeden, a jest nim wieżowiec wybudowany w Dubaju w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Ma osiemset dwadzieścia dziewięć metrów wysokości i jest najwyższym budynkiem świata. Budynek posiada aż sto sześćdziesiąt trzy piętra użytkowe i szacuje się, że budowa pochłonęła około półtorej miliarda dolarów. Osobiście nigdy nie widziałam na żywo żadnej z tych budowli, ale jeśli wy mieliście okazję zobaczyć którąś z nich, to napiszcie o tym w komentarzu. Tymczasem pozdrawiam. Lange Pange, Czereśnie siedemdziesiąt, Mikę pięćdziesiąt sześć kropka P L, Gokart Boja oraz Powalonego. Buziaczki dla wszystkich moich widzów i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam!